Najbardziej przerażająca powieść króla horroru w nowym, ekskluzywnym wydaniu. Wielu mogłoby rzec, znowu wznowienie? My gwarantujemy Wam jednak, że to zachwyca i to podwójnie.
Edycja limitowana, dzieło Stephena Kinga, tym razem w oprawie zintegrowanej, z barwionymi brzegami stron i klimatyczną wyklejką w aż dwóch wersjach graficznych. Tworzą efektowną kompozycję z okładką i odpowiadającymi nastrojowi grozy wnętrza książki. Wydanie na premierę serialu Welcome to Derry. Zatem wybierzcie tę, która bardziej zachwyca i przeraża.
Co więcej, obie okładki posiadają drobne różnice i jesteśmy bardzo ciekawi, czy je dostrzegacie. Napiszcie nam w komentarzach, jakie to są różnice, sprawdzimy, czy jesteśmy co do nich zgodni.
Nawiązując do treści, Derry to miasteczko, które jest całym światem dla dzieci. Dla dorosłych zaś, którzy zawsze wiedzą wszystko najlepiej, to po prostu swojskie, porządne, rodzinne miasto. Ale to dzieci widzą i czują, co tak strasznie różni Derry od innych miejsc. Tylko one potrafią dostrzec to. I to one stają do walki z potworem. Mijają lata, dzieci opuszczają rodzinne miasto. Zgroza i potworności trwają głęboko pogrzebane i przykryte całunem zapomnienia. Dopóki już jako dorośli nie zostaną wezwani, by raz jeszcze stanąć do walki z to, które miota się w zakamarkach ich pamięci, zamieniając dawne koszmary w przerażającą rzeczywistość. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na podstawie to nakręcono serial telewizyjny. Na dwuczęściową adaptację kinową przyszło czekać prawie trzydzieści lat. Pierwszy film, który wszedł na ekrany w dwa tysiące siedemnastym roku, przedstawia historię dzieci. W drugim zaś występuje gwiazdorska obsada, między innymi Jessica Chastain, James McAvoy i Bill Skarsgård. Pojawiają się już jako dorośli. Rozdział drugi miał premierę szóstego września dwa tysiące dziewiętnastego roku i okazał się dużym sukcesem kasowym.
Wznowienia zostały wykonane z jak największą starannością, a każdy szczegół oprawy kryje za sobą jakieś znaczenie. Premiera obu wydań już dziesiątego września.